I trzeci materiał z Imperium Rosyjskiego. To tam u was, bo u mnie trzecia godzina siedzenia przy komputerze i grania w tą grę, więc moglibyśmy parę cudów pobudować. Sporo dziedzictwa byśmy dostali generalnie i miesięczne dziedzictwo byśmy dostali jeszcze na fajnym poziomie. To jest plus 1,6 nawet na zimowym pałacu. Dobra, to byśmy sobie zrobili. Trochę konwersji religijnej byśmy tak samo wykonali. I dalej sobie mkniemy przed siebie. Mamy dziedzictwo w końcu do odblokowania. Tak jest, dyscyplina i atak jednostek. W końcu to robimy. W końcu coś więcej. Przewagi, przewagi, przewagi. Co tu możemy w przewagach fajnego teraz porobić? Mi się wydaje, że moglibyśmy mieć maksymalne morale na przykład. Ewentualnie odbudowę morali. Może jakiś ruch, ewentualnie szerokość pola bitwy. Ciekawe są tutaj rzeczy doprawdy, ale mi się wydaje, że atak jednostek. W tym wypadku atak jednostek sobie zrobimy. Doradcy. Administracyjny odszedł, utrzymanie prowincji. My nie możemy ich jeszcze ulepszać niestety. Utrzymanie prowincji, to tam troszeczkę pieniędzy odzyska. Prawo do odblokowania nowe. I to jest też fajna rzecz, która nam się przyda, czyli akt kolonialny. Kolonizacja dozwolona. Spoko, my i tak nie robimy żadnych kolonizacji, nie mamy za bardzo jak kolonizacji nawet robić, ale spoko, jeżeli mamy tą możliwość, to skorzystajmy z niej. Pozbierajmy jeszcze trochę pieniędzy na ogarnięcie religii na podbitych ziemiach i będziemy na dobrej drodze. Księstwo Litewskie wypowiedziało nam wojnę o Trubeck właściwie. No to tak czy inaczej, my tam nie będziemy raczej się angażowali w ten konflikt za bardzo. Stracimy Trubeck całkowicie właściwie, ale to nie szkodzi. My i tak tutaj zgarnęliśmy sobie od Litwy bardzo dużo i nie będziemy się raczej martwili o jakiegoś tam małego wasala. Budynek możemy postawić, możemy stąd najwyższy ulepszyć, to trochę nam zbije korupcji. 10,5 złota na miesiąc, ok. Ok, to nie jest głupie. Punkty prowincji. Znaczy punkty przewagi, co ja gadam, punkty przewagi. Bijemy sobie atak jednostek na jedynkę, znaczy o plus 1 w zasadzie. Budynki trochę nam tutaj dały, wydajność podatkowa. Kurczę, fajnie, gdybyśmy tak mogli wszędzie o plus 1% sobie powbijać wydajność podatkową. No, to by było dobre. Ekonomia, gdzie da radę, niech wzrośnie. Na przykład w takim Izerbaszu. O, no i pięknie, tutaj już tak samo wzrosło. Dobra, wrzućmy sobie tak plus 2, gdzie da radę. No to tak nieznacznie będzie podbijało tą ekonomię, ale będzie ją nieznacznie podbijało, więc to jest najważniejsze, że on będzie podbijało w ogóle. Wydaje mi się, że jakieś reparacje wojenne wypadałoby od Litwy sobie załatwić. Tak, wypadałoby od Litwy jakieś reparacje wojenne sobie załatwić, definitywnie. System poboru, prawo odblokowane.
System poboru, maksymalny limit pułków i dyscyplina. Świetnie. Świetna sprawa. Przewaga. Atak jednostek, oczywiście. Nasze jednostki już jakiś tam atak mają wyrobiony. To się chwali, to się chwali. 12 zł na miesiąc, nieźle. 11,8, dobra. Mamy trochę więcej wojska, tak więc to już... Podnosimy się z kolan, chociaż dalej leżymy na ryju. O, jaki dobry ten, jaki dobry generał, proszę państwa, dajcie go tutaj. Mi się wydaje, że powinniśmy zrobić małe uderzenie na Litwę. Tak więc powiedz wojnę, spróbujmy sobie zrobić taką zabawę tutaj. Spróbujmy troszkę zaszaleć z przeciwnikiem. Na szarży moglibyśmy tutaj naprawdę sporo zdziałać, mi się wydaje. Przegraliśmy pierwszą bitwę istotną, ale dalej udało się cały teren Litwy pozajmować. Całkiem spoko to wyszło. Zwasalizować Litwę to będzie spoko opcja. Wziąć od niej pieniądze, jak najwięcej pieniędzy. I to jest w sumie spoko. To jest w sumie bardzo spoko, nawet bym powiedział. Jeszcze przeniesiemy sobie Mińsk do siebie. <clears throat> No i tak, takim oto sposobem mamy zrobioną ekspansję na Litwę, czyli mamy fajnego wasala. A, bo my w ogóle mieliśmy morale za niskie w armii, no bo tak się jakoś złożyło dziwacznie, że miałem zredukowane wszystko, a nie wiem, jak tak mogłem do tego dopuścić. Dobra, teraz tak. Dalej sobie prowincję unarodowiamy. 900 jeszcze złota będzie potrzebne po tym wszystkim. I w sumie na dobrą sprawę ja bym sobie wziął pożyczki na to, żeby sobie to poogarniać. Bo ogarniemy sobie te wszystkie prowincje, to już będzie z głowy, będziemy mogli sobie dalej podbijać, a złoto spłacimy i tak w ciągu, nie wiem, no tych 10 lat właściwie, nie? A prawdopodobnie nam hajsu trochę wpadnie więcej z tego tytułu. No chyba że unarodowienie prowincji spowoduje, że będziemy musieli za nie płacić więcej. To wtedy tak, to będzie troszeczkę niekorzystne i niekomfortowe dla nas. A tak, mamy 5,98, 5,93, coś takiego w tej chwili w zarobku. Pytanie, co się stanie, jeżeli wszystkie prowincje unarodowimy? Ile hajsu stracimy, albo ile zyskamy? Zyskaliśmy 1 złota na miesiąc. I zyskaliśmy 1 złota na miesiąc unarodowienia naszych prowincji. Więc odpowiedzmy sobie na pytanie, było warto? Pewnie kurwa, że było warto. Było w pełni warto. Nic nie żałuję. 46, czyli teraz moglibyśmy... <clears throat> Tylko tak, w konsekwencji tego byśmy musieli sobie 11 wojsk dorobić, jakbyśmy chcieli zająć sobie Jarosław. Ewentualnie Rostów. Rostów jest trochę bardziej opłacalny. Rostów sobie zajmiemy na szybko.
Tak, powinniśmy to zrobić już bardzo dawno temu, mi się wydaje nawet. Jeszcze pieniądze od nich możemy wszystkie wziąć, zmienić ten, upokorzyć, zmienić rząd. Wszystko możemy właściwie z nimi zrobić tak na szybko. Dobra, cyk, pyk. Jeden co prawda... O kurwa, Rostow daje sporo generalnie, jeżeli chodzi o <laughs> ekonomię. Jeden wasal mniej, ale za to ile pieniędzy więcej będzie z niego. Pożyczki. Jedno możemy spłacić. Jedno możemy spłacić, tam już 8 złota. Drugą możemy też spłacić, mamy 11 złota znowu na miesiąc. Tutaj z Norwegią będziemy się musieli pobić przez chwilę, więc ja potrzebuję tutaj pieniędzy z Nowogrodzkiej Republiki. Albo ich ziem też potrzebuję. Potrzebujemy w sumie wszystkiego od nich, nie ma co się oszukiwać. Pójdźmy raczej z armią kontrolowaną przez SI, bo ona się tutaj może generalnie przydać. Jeżeli w kilku miejscach uderzymy sobie razem naszą drużyną pierścienia. Dobra, szybko to poszło. No i na północy też to jakiś tam postęp sobie zrobimy. Dobra, czyli tak, bierzemy całe to i cały ten fragment. Reparacji sobie jeszcze nabierzemy, złota trochę pozgarniamy, zmienimy rząd, upokorzymy ich i tak dalej. I to się nam opłaciło. Spoko wycieczka, 42 prowincje zgarnięte. I jesteśmy na półmetku? No jeszcze nie, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze tutaj byśmy musieli troszkę się przejść w tym kierunku, trochę Szwecji zagarnąć i tak dalej, no ale północ generalnie dobrze, dobrze się już zajęła. Tutaj moglibyśmy sobie rywala zrobić, darmowy rywal właściwie. Prowincję 9 stówek potrzebujemy na prowincję, a na inną religię 70 złota potrzebujemy. 1628 rok. Można byłoby na wschód trochę się bardziej udać. Tam też nieco darmowych prowincji nas czeka. Powinniśmy zrobić sobie za 9 stówek narodowe prowincje. Czy mamy coś tutaj do kupienia? Czy do pożyczenia? Czy musimy hajs pożyczać? No, byśmy mogli to wtedy na strzała zrobić. To tak, to byśmy tak zrobili, to byśmy sobie na spokojnie nierdzenne prowincje pozamykali wszystkie. Tylko wtedy nam zarobki do 3 złota spadną. Co będzie się łączyło z tym, że będziemy musieli gdzieś sobie atak zrobić, jakiś sprawny w miarę. Działo. Badanie skończone. Okej, to też te badania teraz mega przyspieszyły. Jak tak patrzę. Co za tym idzie, prawdopodobnie tworzenie prowincji narodowej moglibyśmy sobie troszeczkę zmniejszyć. Koszty z tego wynikające. Gdzie są nasze wojska? Tu są nasze wojska. Ja bym chciał, żeby nasze wojska tutaj połączyły w jedno większe wojsko. <clears throat> Żebyśmy zrobili sobie tutaj 32 jednostki. Wyjątkowe zbiory owoców. Świetnie, dobra. Teraz tak. Estonia. Wypadałoby, żeby w końcu się Estonią zająć.
Definitywnie Estonia w tej chwili jest istotnym, istotnym punktem do zajęcia. Nie z uwagi na jej ekonomię, tylko z uwagi na to, że po prostu zwlekaliśmy strasznie z zajęciem Estonii przez ostatni okres, ostatni czas. Zasugerujmy wszystko, trochę reparacji, trochę upokorzenia, trochę zmiany rządu i generalnie to byłoby na tyle. Inna religia, no i tutaj widzę, że mimo tego, że konwersję zażądałem, to oni się nie skonwertowali od razu. A trochę stracone punkty to są co prawda, no ale co tam, co tam, co tam, co tam, co tam, co tam u was, co tam u was. Ach, te dziwne mamy strasznie, strasznie granice, strasznie mi się nie podobają. Jakby na tym ekranie to wygląda wiele lepiej, jak mamy naszych wasali w podobny sposób pokolorowanych. No i dobra, to my tutaj tylko nie będziemy się jakoś specjalnie angażowali w ten konflikt, bo to i tak jest przegrana wojna. Znaczy czysto teoretycznie moglibyśmy właśnie powiedzieć wojnę na przykład tutaj Norwegii. Dzięki temu wchodzimy w wojnę jeszcze ze Szwecją. No ale sporo, sporo wojsk zebrali generalnie Szwedzi. Bardzo dużo wojsk zebrali Szwedzi. Tak, i to nie ma sensu. Dobra, to nie ma sensu definitywnie. Więc tak, wracamy do 37. My byśmy nie chcieli generalnie Litwy tracić, znaczy nie chcielibyśmy tracić Szwecji, dlatego mi się wydaje, że skoro będzie i tak atak na Litwę szedł, to my powinniśmy wyzwolić sobie, czy zaatakować sobie po prostu Litwę. Jako pierwsi. Tak, powinniśmy po prostu wejść na Litwę w takim wypadku. I już i tak mamy sporo nierdzennych prowincji do zgarnięcia, no ale powinniśmy po prostu wejść jak na Litwę i się nie pierdolić z tym. Bo skoro i tak Szwecja będzie chciała Litwę zagarnąć, no to nie oddajemy jej w takim razie w ogóle. Proste. Proste i logiczne. Why not? Why not? Tak właśnie zrobiliśmy. Why not? Postawmy żądania i zasugerujmy, że tak, że to wszystko jest teraz nasze. Tak zasugerowaliśmy i tak też zrobiliśmy. 141 tego, to. To też. O, no poważnie, kurwa, poważnie. 100 agresywnej ekspansji przebijemy. Dobra, ale to tak to zróbmy, bo może tak nie przebijemy tej ekspansji agresywnej i będziemy tak na pograniczu jej. Tak może tak na pograniczu, że zejdzie nam w ciągu roku jeszcze i nie będzie konieczności wojny z nami żadnej. No zobaczymy. Dobra, nie, jednak jest konflikt, całkiem spory zresztą, ale Kara Kojunlu! Salam alejkum, co to kurwa się wydarzyło? Dobra, nie, zaraz zobaczymy, czy w ogóle tą wojnę przeżyjemy w takim razie.
Oż kurwa, ale wpierdol się dzieje teraz na tej mapie. Całkowity pogrom jakiś. No zobaczymy, czy w ogóle przeżyjemy tą koalicję. Po pierwsze, aby konflikty tutaj są takie mieszane trochę. No bo nie chciałem się jeszcze łudzić, że to jest takie coś do wygrania, ale wow, jak ta koalicja sobie wchodzi, to nas tutaj za chwilę nie ma w ogóle. My tracimy wszystko po tym konflikcie właściwie istotnego. Dobra, czytamy sobie grę. Czyli tak, czyli my musimy tutaj sobie wypowiedzieć wojnę i po prostu poczekać wystarczająco dużo czasu, żeby nam agresywna ekspansja spadła do takiego poziomu, żeby te zajęcie po prostu Litwy nie spowodowało komplikacji żadnych. Tyle. No bo co, jak zgarnę cały teren, to 98 wychodzi. Jak wezmę jeszcze pieniądze, reparacje, zmianę rządu i tak dalej, no upokorzenie, no nie muszę ich upokarzać. No najwyraźniej nie muszę ich w ogóle upokarzać, mogę ich po prostu tak sobie zająć i dzięki temu nie będzie większej wojny. No i dobra. Więc my generalnie zgarnęliśmy sobie teraz całą Litwę. Bo pod przymusem działaliśmy, więc jakby co mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Że nie chciałem tego robić, ok? Nie chciałem tego w tej chwili robić. Wezwanie do broni, biskupstwo kurlandzkie. No spoko. Jak musimy walczyć, to musimy walczyć. Bracia. Dobra, trochę złota jest. Powinniśmy tak, inną religię sobie zamontować. Jak się uda. 1000 złota potrzebujemy. To możemy sobie wziąć 1000 złota. Możemy sobie dzięki temu ogarnąć religię w całym państwie. I potem długo będziemy tylko musieli zbierać pieniądze, tak? Zostaniemy trochę sparaliżowani, jeżeli chodzi o stan naszego skarbca. 2,5 tysiąca potrzebujemy na 82 prowincje. Koniec rywalizacji Królestwa Polskiego. Królestwo Polskie jest z Królestwem Węgier w stanie wojny, więc to jest idealna pora, abyśmy pogorszyli sobie relacje z Mazowią i do nich tam za chwilę wjechali. To nie będzie głupie. Osłabiona Polska nie będzie w stanie nam za bardzo tutaj przeszkodzić, a my zrobimy sobie z Mazowii papeta nowego. Tym samym całkowicie już osłabiając Królestwo Polskie. Powinniśmy tylko tak, no jeżeli to się uda, porę, no to i tak się w porę uda, bo i tak już Królestwo Polskie będzie osłabione po tym wszystkim. A Węgry? A Węgry sobie dobrze jadą z nimi, oj, bardzo dobrze sobie jadą z nimi. Oto tak, Królestwo Polskie tak samo tutaj dostanie Bęcki, znaczy my i tak chcemy tylko Mazowię sobie zająć, a Królestwo tylko chcemy mocno osłabić. Nic więcej.
Brak generała. No jak walczymy bez generała, to to może lekko skomplikować nasze podboje, ale okej, ale spoko. Brak doradcy. To tego tylko nie możemy dopuścić. Tworzenie prowincji narodowych. Dobra, taniej wyjdzie. To już nie mamy 2,5, tylko 2,4. Okej, dobra, zajęliśmy całą Polskę, zajęliśmy wszystko właściwie. Ale my chcemy tak, wasala, reparacje, upokorzenie też się przyda, zmianę rządów, to, wszystko właściwie i dużo złota. Dużo złota akurat nie weźmiemy, no ale odzyskamy ich jako wasala. Dobra, jak tam spłata? Spłata idzie jakoś? Spłata siana? Spłata siana idzie całkiem nieźle. Spłata siana kompletna. 8 złota wracamy z 8 złota na miesiąc. Zaraz płacimy sobie drugie złoto. Potrzebujemy tylko 150 złota jakoś mniej więcej zebrać. Tak, to jak się gdzieś pewnie w połowie spotkamy z tym. Sojusz wygasł ze Szwecją. Mam nadzieję, że uda się znowu go powtórzyć. 13 złota na miesiąc mamy jak na razie. Zaoferuj sojusz. No fajnie by było, gdyby to oni nam zaproponowali teraz ten sojusz. Mińsk nam trochę pieniędzy wysłał, super. I teraz tak. Unarodowić. Unarodowić czym prędzej, bo z tego co widzę, czy z tego co podejrzewam, bo jak na razie jeszcze tego nie widzę. Nie ma tragedii z ryzykiem rebelii, naprawdę nie ma lipy. O Jezus, pewnie była propozycja od Szwecji i ją właśnie pominąłem niechcący. Mam nadzieję, że będzie kolejna propozycja od nich jeszcze. Bo bez nich to będzie naprawdę słaba rozgrywka. Przeciwko nim to w ogóle będzie katastroficzna rozgrywka. O jest drugi sojusz, druga opcja wpadła. Dobra, teraz tak, ile nam tutaj wskoczy? A, bo to nierdzewnych prowincji mamy naprawdę dużo, to może byśmy wzięli tak samo pożyczkę, ale tylko jedną. Tylko jedną pożyczkę sobie weźmiemy. I na część tych takich najdroższych, nierdzewnych prowincji sobie to wykorzystamy wszystko. Teraz, jak rozumiem, mamy 1164 ekonomii i pytanie, czy podbicie rdzeni coś tutaj zwiększa? Okej, czy to nie zwiększa tego, ale zwiększa to o 30% dochody z tych prowincji. Okej, wszystko rozumiem. Jak wy też rozumiecie, to bardzo fajnie. Badania na miesiąc już nie musimy zwiększać, dodatkowe budynki, dochód z wasali. Czysto teoretycznie to może być dobra opcja w tej chwili. Koszty, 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 maksymalna ilość złota, maksymalna ilość pożyczek, maksymalne morale, poziom akademii, miesięczny przychód możemy sobie zwiększyć, budowa morali, popraw relacje, pula doradców, szerokość bitwy, złoto, łup. Miesięczny przychód niewiele nam zmienia. Dziedzictwo może by się przydało. Dziedzictwo sobie zwiększymy. 0,5.
Dobra, 13 zł na miesiąc. I już teraz będziemy mogli się odbudować. Dziedzictwo by się przydało, ale kurczę, no to są drogie rzeczy, to są strasznie drogie rzeczy. Nie podoba mi się to, że jest takie drogie. No i dobra, mi się wydaje, że to jest trzeci materiał, który trzeba zakończyć. Myślałem, że będzie krótsza z tego seria, ale jako tako powolutku się ona ciągnie do przodu. Oj, tutaj widzę, że Szwecja ostro idzie. Oj, Szwecja gra bardzo ostro. Więc na dobrą sprawę to w przyszłości ze Szwecją będziemy musieli się naprawdę postarać, żeby ich pokonać. No ale damy radę. Musimy dać radę. Musimy dać radę. Szwecja to nie może być ktoś, kto będzie nas terroryzował w przyszłości. Nie, nie, nie. My tu będziemy musieli trzymać gardę wysoko i dać siebie pełne 100%. Wydajność produkcji 2,5. Okej. Coś to nam zwiększy minimalnie. Brak doradcy wojskowego. Atak generałów, prędkość ruchu armii. Tu jest całkiem spoko. I co my tu jeszcze mamy? Nierdzenne prowincje dalej musimy ogarniać. Wypadałoby trochę tego wojska porobić. W sumie teraz możemy wydać trochę na pożyczkę, typowo na wojsko. To nie będzie chyba głupia opcja. Szczególnie, że tak. Powinniśmy dorobić sobie 5000 pikinierów. 5000 pikinierów. Trochę wsparcia mi się wydaje. Znaczy 1000 na pewno na flankę na kawalerię. I ile to mamy tego wojska? 4000, czyli tak ja bym zrobił tak. Raz, dwa, no okej. Czyli łucznika tylko jednego mogę postawić. Póki co. Dwóch łuczników dorobimy. I trochę ta armia nam się powinna wzmocnić. Wiadomo, no jeszcze zostaje tych generałów nieszczęsnych poulepszać. Ale to już i tak jest 41 tysięcy armia, a nie jak było wcześniej 20 tysięcy tylko. I teraz tak, kolejne pieniądze muszą pójść raczej na... Znaczy w ogóle to powinniśmy sobie odbudować trochę armię przede wszystkim. Kolejne pieniądze powinny pójść raczej już na akademię dla generałów, żeby ci generałowie byli trochę silniejsi, bo jak na razie są o Jezu, oni są tragiczni, kurwa, a nie tylko beznadziejni. Mińsk nam daje pieniądze. Świetna sprawa. Cudowni oni są naprawdę. Akademia Wojskowa, Akademia dla generałów. Akademia Wojskowa też się w sumie przyda, bo ten atak jednostek tam wzrośnie jeszcze o 1. Atak jednostek na poziom 1 i 1. Zarówno do obrony, jak i do ataku w sensie. Więc tak, to się bardzo przyda. Mamy tylko jedno dziedzictwo, takie kurwa, Polska ma 23 odblokowane. No powiem tak, no my nie jesteśmy w dupie, my jesteśmy w piździe już w tej chwili, tak dosłownie. I z tej pizdy będzie naprawdę ciężko wyjść. Oh, dobra, moi drodzy, to był trzeci materiał. Trzeci materiał i ja póki co odpoczywam sobie od nagrywania. <laughs> 4 godziny bite są nagrywane, więc... Jest ostro, jest ostro jak na razie.
Myślę sobie, z kim tu teraz możemy jeszcze... Imperium Osmańskie się... O, Imperium Osmańskie się trochę rozrosło. Mhm. Te Królestwo Polskie będziemy musieli trochę pomęczyć jeszcze za niedługo. Będziemy musieli sobie trochę od nich pieniędzy poogarniać. Z Osmanami rywalizacja jak najbardziej mi odpowiada. Nierdzenne prowincje jeszcze sobie ich nie zrobimy. Pożyczka te 300 jeszcze, ale dobra, armię sobie podbiliśmy chociaż dzięki temu. I armię jeszcze troszkę będziemy sobie mogli porobić. Szerokość pola bitwy 24 jak na razie mamy zrobione. A czy możemy w ogóle większą zrobić w przyszłości? Pewnie będziemy mogli. Dobra, ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Tymczasem dzięki za uwagę, za obecność i za wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Pa, pa!